Drodzy łowcy, strzeżcie się, albowiem na krainę Horizona padł nowy cień. Możecie sądzić, że kultyści są niebezpieczni, ale to jeszcze nic. Możecie podejrzewać, iż tyranozaurobot jest najstraszliwszym przeciwnikiem. Może być gorzej. Obawiacie się skażonych maszyn, które są bardziej niebezpieczne od zdrowych? Zabijcie je, zanim złożą jaja. Jest coś o wiele gorszego. Nie wiemy, gdzie to się dokładnie zaczęło, skąd przyszła choroba. Podejrzewaliśmy, że przenosił je dziwaczny gatunek podwodnych lisów, dlatego zostały odstrzelone. Ale chyba było już za późno. Szybko przeniosło się to na dziki, a te momentalnie wytworzyły w sobie odporność na strzały. Ale prawdziwie choroba zaczęła manifestować swoją grozę, kiedy dopadła bydło. Oto jeden z udokumentowanych przypadków wystąpienia tak zwanej choroby gliczych krów, znanej też jako gliczyzna. Na pierwszy rzut oka gliczyzna wydaje się niegroźna, zabawna, chaotyczna, ale niegroźna. Ale to tylko do momentu, aż zdasz sobie sprawę, iż nic nie może jej powstrzymać. Możesz strzelać. Ba! Możesz próbować unieruchomić zgliczowaną krowę stalowymi linami. Nic z tego. Łowca, który natrafi na zwierzę zaatakowane przez gliczyznę, jest nią tak zafascynowany, tak długo obserwuje to fascynujące zjawisko, aż wreszcie przez swoją nieuwagę zostaje zagryziony przez inne bestie. Ale najgorsze jest to, że zasięg choroby się zwiększył, bo przenosi się ona teraz powietrzem za pośrednictwem latających maszyn. Tych oto maszyn. Maszyn pieszczotliwie obdarzanych mianem glinthawk. Czy może powinienem powiedzieć glitchhawk? E? Dobre, nie? Hmm? Strzeżcie się glitchhawka pełznącego brzegiem strumienia. Ani się obejrzycie, a obskoczą was wrogie maszyny. Jeśli będziecie mieli szczęście, glitchhawk może zniknąć, ale i to ma swoje konsekwencje, bo wbite w niego uprzednio strzały oraz harpuny pozostaną tam, gdzie były, na zawsze. Chcielibyście, aby takie coś wisiało nad piaskownicą waszego dziecka? No właśnie. Nie sądzę. A jeżeli wciąż nie rozumiecie, jak poważnym niebezpieczeństwem jest gliczoza i wydaje się wam, że nadal tyranozaurobot jest o wiele straszniejszy, to co powiecie na tyranozaurobota z gliczyzną? Hmm? Patrzcie na niego. Patrzcie, jak rozkosznie wierzga. Strzeżcie się tego wierzgania. Na koniec rada dla młodszych widzów. Pamiętajcie, aby nie siedzieć na zimnym. Rodzice pewno mówili wam, że od siedzenia na zimnym można dostać wilka, ale to nieprawda. Można dostać glicza. A wtedy tyłek tak boli, że nie siada się już na niczym.
I know I shouldn't say this, but I already miss seeing Uthid around Sunfall. Strange.